Cześć, słuchajcie, z takim newsikiem do Was przychodzę. Mam potwierdzonego kolejnego gościa. Przyszły weekend będę nagrywała z trenerem mentalnym Leszkiem Furmanem. Mamy w planie dwa odcinki. Jeden odcinek o przywództwie, o tym, czy każdy może być przywódcą, czy są sytuacje, kiedy lepiej zrezygnować i oddać władzę komuś, kto ma do tego lepsze predyspozycje. Natomiast drugi odcinek specjalnie dla moich rówieśników, milenialsów, pozdrawiam. Będziemy z moim gościem rozmawiać właśnie o kryzysie wieku średniego, o wypaleniu zawodowym, ale także o potrzebie samorozwoju, poszukiwaniu siebie na nowo. Będzie też o testach psychologicznych, czy zawsze warto na nich polegać. No i słuchajcie, po paru tych minutach rozmowy z Leszkiem wiem, że to będzie mega inspirujące dla mnie spotkanie, mega rozwijające, no i mam nadzieję, że Wam też się będą te odcinki podobały. Także obserwujcie profil, będziemy wrzucać zapowiedzi i tyle. Cześć!